Zwróć uwagę, wkrótce odkryjesz, kto naprawdę jest po twojej stronie. Coś się wydarzy i nie będzie to ładne. Osoby, które twierdziły, że się przejmują, znikną bez ostrzeżenia. Te obietnice, licz na mnie we wszystkim, zamienią się w ciszę. Będzie bolało. Poczujesz ciężar rozczarowania. Ale to jest konieczne, bo prawdziwa przyjaźń nie waha się, gdy robi się ciężko. Ten, kto znika, kiedy najbardziej go potrzebujesz, nigdy tak naprawdę nie był z tobą. Przestań się oszukiwać, rozejrzyj się, zobacz, kto jest blisko, nie prosząc o nic w zamian. To ci, którzy zasługują na twój czas. Reszta? Pozwól im odejść. Jesteś gotowy, aby zmierzyć się z prawdą? Zrozum jedną rzecz. Nie potrzebujesz wielu ludzi wokół siebie. Potrzebujesz tych, którzy zostaną. Czas zerwie maski jedna po drugiej. Ujawni, kto był tylko dla własnego interesu, kto nigdy się naprawdę nie przejmował. Zauważysz to. Nie dlatego, że ci o tym powiedzą, lecz dlatego, że ich czyny wykrzyczą prawdę. W dobrych momentach wszyscy się pojawiają. W trudnych dniach niewielu zostaje. A kiedy nadejdzie burza, bo zawsze nadchodzi, zobaczysz, kto naprawdę jest gotów stawić czoła chaosowi u twojego boku. Nie oszukuj się więcej. Nie próbuj usprawiedliwiać nieobecności tych, którzy już pokazali, że nigdy nie byłeś ich priorytetem. Kto chce być obecny, ten jest. Kto się przejmuje, pokazuje to. Nie proś o wsparcie, nie zabiegaj o uwagę, po prostu obserwuj. Zobacz, kto pamięta o tobie, nie potrzebując nic w zamian. Zobacz, kto się przejmuje, nie musząc błagać. A kiedy zrozumiesz, kto to jest tych kilka osób, doceniaj ich. Reszta? Zapomnij o nich. Już straciłeś zbyt wiele czasu na tych, którzy nigdy nie widzieli cię jako priorytet. Dość. Czas iść naprzód, nie nosząc martwego ciężaru. Kto chce zostać, niech to udowodni. Kto nie chce, niech zniknie na dobre. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile z tych osób wokół ciebie byłoby z tobą, gdyby nie było już nic do zaoferowania? Gdyby nagle twoje życie stanęło na głowie i wszystko, co by pozostało, to tylko ty, bez korzyści, bez przysług, bez wygodnych momentów? Zastanów się dobrze. Kto pozostaje, gdy wszystko się wali? Kto nie odwraca wzroku, gdy pojawiają się trudności? Bo ci są rzadcy. I niestety wielu z tych, których uważasz za przyjaciół, zniknęłoby przy pierwszej okazji, przy pierwszej trudności, w pierwszym momencie, kiedy pomoc tobie przestaje być dla nich interesująca. Najgorsze? Widziałeś już tego oznaki. Zauważyłeś, kto pojawia się tylko wtedy, gdy czegoś potrzebuje. Kto pamięta o twoim istnieniu tylko wtedy, gdy chce przysługi, ciepłego słowa, wsparcia. Ale kiedy to ty potrzebujesz? Ilu z nich odpowiada na twoją wiadomość bez opóźnienia?
Ilu z nich zauważa, gdy twój ton głosu się zmienia, gdy twoje spojrzenie woła o pomoc, gdy twoja nieobecność mówi więcej niż twoja obecność? Mało, bardzo mało. I prawda, choć bolesna, jest taka. Większość osób, które cię dziś otaczają, naprawdę się nie przejmują. Interesują się tym, co możesz zaoferować, energią, którą przekazujesz, tym, co mogą wyciągnąć z twojej obecności. Ale jeśli jutro przestaniesz być użyteczny, wiele z tych relacji rozpadnie się, jakby nigdy nie istniały. I co z tym zrobisz? Będziesz nadal się oszukiwać, udając, że te relacje są prawdziwe? Czy zaakceptujesz rzeczywistość i zaczniesz zrywać więzi z tymi, którzy tylko ssą i nigdy niczego nie oddają? Jeśli nie nauczysz się rozpoznawać, kto zasługuje na bycie przy tobie, będziesz nadal nosić ciężary, które nie są twoje. A w końcu to zmęczy. Zobaczysz się wyczerpanym, sfrustrowanym, zadając pytanie, dlaczego zawsze czujesz się samotny, nawet będąc otoczonym ludźmi. Odpowiedź jest prosta. Ilość nigdy nie oznaczała jakości. Nie potrzebujesz zatłoczonego kręgu towarzyskiego. Potrzebujesz ludzi, którzy naprawdę są częścią twojego życia, którzy dodają coś od siebie, którzy cię wspierają, którzy zostaną, kiedy nikt inny nie będzie chciał zostać. Zatem obserwuj. Kto jest blisko, ponieważ cię ceni, a kto jest blisko, ponieważ cię wykorzystuje. Czy zauważyłeś, że niektóre osoby znikają, kiedy ich potrzebujesz? Jak ci, którzy zawsze byli blisko w dobrych momentach, zdają się wyparować, kiedy twoje życie się rozpada. To nie jest przypadek, nigdy nie było. Prawda jest taka, że wielu ludzi zbliża się, bo jest to wygodne, bo reprezentujesz dla nich coś użytecznego. Ale kiedy sytuacja się zmienia, kiedy już nie jesteś korzyścią, znikają bez oglądania się za siebie. Zostajesz wtedy, próbując zrozumieć, co się stało, szukając odpowiedzi tam, gdzie jest tylko ukryta pogarda. Przestań ignorować oczywistości. Ci, którym naprawdę zależy, nigdzie nie pójdą. Nie potrzebują, żebyś zawsze był w porządku, żeby zostali. Nie oszczędzają wysiłków, aby być przy tobie, nawet gdy nie mają nic do zyskania. To ci, którzy dostrzegają twoją wartość poza okolicznościami, poza chwilowymi korzyściami. Teraz spójrz na swoje życie. Ile osób możesz nazwać prawdziwymi? Ile byłoby przy tobie, gdyby jutro wszystko się zawaliło? Pomysł o ostatnich razach, kiedy potrzebowałeś kogoś. Kto naprawdę odpowiedział? Kto zauważył twoje milczenie i chciał wiedzieć, co się dzieje? Kto martwił się nieproszony o to? Jeśli odpowiedź brzmi nikt, to czas zaakceptować, że być może ufałeś niewłaściwym ludziom. Nie łudź się dłużej. Jeśli ktoś pojawia się tylko wtedy, kiedy czegoś chce, nigdy naprawdę nie był z tobą. Jeśli znika, kiedy robi się ciężko, nigdy nie był twoim przyjacielem. Jeśli musisz ciągle się starać, żeby ktoś był blisko, to ta osoba nigdy nie chciała zostać.
A choćby to było bolesne, jest wyzwalające, bo kiedy to zrozumiesz, przestaniesz trzymać się kruchych więzi, przestaniesz inwestować energię tam, gdzie nie ma zwrotu. Nauczysz się, że lepiej być samemu niż otoczonym przez puste obecności. Więc powiedz mi, kto nadal pozostaje przy tobie, gdy nie masz nic do zaoferowania? Życie zawsze znajdzie sposób, aby pokazać, kto naprawdę jest po twojej stronie. Może to być w trudnym momencie, kiedy potrzebujesz wsparcia i zauważasz, że nikt nie odpowiada na twoje wiadomości. Może to być, kiedy przechodzisz przez poważny problem, a twarze, które wcześniej się do ciebie uśmiechały, po prostu znikają. Albo co gorsza, może to być wtedy, gdy przestajesz być interesujący, gdy przestajesz oferować coś, czego inni chcą i zauważysz wtedy, że te przyjaźnie nigdy nie dotyczyły ciebie. Dotyczyły tego, co miałeś do zaoferowania. I wtedy przychodzi szok. Zauważasz, że wiele osób, które uważałeś za ważne, nigdy nie było prawdziwych. Były wokół tylko dlatego, że było to dla nich wygodne. Kiedy przestało być, zniknęły. Ale wiesz, co jest najgorsze? Że w głębi duszy zawsze to wiedziałeś. Zawsze czułeś, że niektóre z tych przyjaźni były powierzchowne, że pewne osoby pojawiały się tylko wtedy, gdy czegoś potrzebowały, że więzi były kruche. Ale ignorowałeś znaki, udawałeś, że ich nie widzisz, znajdowałeś wymówki dla innych i dla siebie samego. Teraz już nie da się uciec przed prawdą. Jeśli ktoś znika, gdy najbardziej tego potrzebujesz, ta osoba nigdy nie była twoim przyjacielem. Jeśli ktoś szuka cię tylko wtedy, gdy czegoś chce, nigdy naprawdę się tobą nie przejmował. Jeśli musisz cały czas zabiegać, nalegać, błagać o uwagę, to czas zaakceptować, że ta relacja już umarła, a może nigdy nie istniała naprawdę i musisz wybrać. Będziesz się nadal oszukiwać, czy zaczniesz widzieć rzeczy takimi, jakimi naprawdę są. Bo uwierz, kontynuowanie w tych pustych relacjach tylko cię wyczerpie. Będziesz się dalej rozczarowywać, będziesz dalej obijać twarz, będziesz dalej oczekiwać wsparcia od tych, którzy nigdy nie byli skłonni go dać. Więc wystarczy. Ludzie, którzy cię naprawdę chcą, nie znikają, kiedy sprawy się komplikują. Nie ignorują twojego bólu, nie zostawiają cię mówiącego samego. Jeśli ktoś to robi, nie wahaj się, zerwij, nie przywiązuj się do więzi, które istnieją tylko wtedy, gdy są dogodne. Nie dźwigaj na barkach osób, które nigdy nie ruszyły palcem dla ciebie. I przede wszystkim nie bój się być samemu, bo bycie samotnym jest zawsze lepsze niż bycie otoczonym przez fałszywych ludzi. Teraz powiedz mi, ilu z tych, których nazywasz przyjaciółmi, naprawdę zasługuje na ten tytuł? Rozejrzyj się.
Ilu z tych ludzi, których nazywasz przyjaciółmi, byłoby obok ciebie, gdyby nagle twoje życie się rozpadło? Gdybyś stracił wszystko? Gdybyś nie mógł już nic zaoferować? Nie musisz odpowiadać teraz, po prostu obserwuj. Bo prawda jest taka, że wielu już ci pokazało, kim naprawdę są. Tylko nie chciałeś tego zobaczyć. Ile razy pomogłeś komuś, byłeś obecny, oferowałeś wsparcie, a gdy przyszła twoja kolej, spotkałeś tylko ciszę? Ile razy poświęcałeś się dla ludzi, którzy nawet palcem nie ruszyli dla ciebie? To nie jest przyjaźń. To wygoda. A co najgorsze, wciąż dajesz tym ludziom miejsce. Wciąż odpowiadasz, wciąż się martwisz, wciąż próbujesz utrzymać więzi, które już pokazały, że są kruche. Jakby w jakiś sposób ignorowanie prawdy miało zmienić fakty. Ale to nie zmienia. Kto szuka cię tylko wtedy, gdy potrzebuje, nigdy się nie przejmował. Kto znika, gdy ty potrzebujesz, nigdy nie był naprawdę. Więc dlaczego nadal nosisz takich ludzi w swoim życiu? Ze strachu przed samotnością? Z przywiązania do tego, co kiedyś było? Z iluzji? Czas, który tracisz, nalegając na te relacje, mógłbyś poświęcić na wzmacnianie więzi, które naprawdę są tego warte. Na bycie z tymi, którzy wnoszą wartość, z tymi, którzy nie znikają. Bo w końcu tylko nieliczne osoby zostają. Niewielu tych, którzy się przejmują. Niewielu tych, którym naprawdę zależy na byciu przy tobie, niezależnie od tego, co masz lub możesz zaoferować. To właśnie oni są warci zachodu. Więc przestań się marnować, próbując zatrzymać tych, którzy nie chcą zostać. Przestań oddawać się tym, którzy tylko cię wysysają. Przestań oczekiwać lojalności od tych, którzy już ci pokazali, że nigdy nie byli lojalni. Zaakceptuj to. Nie każdy, kto się do ciebie uśmiecha, jest twoim przyjacielem. Nie każdy, kto cię przytula, chce twojego dobra. A im szybciej to zrozumiesz, tym mniej rozczarowań będziesz mieć. Teraz powiedz mi, ile z tych osób, które są dzisiaj w twoim życiu, naprawdę zasługuje na to, by być w nim? Zacznij postrzegać ludzi przez pryzmat tego, co robią, a nie co mówią. Słowa są łatwe. Każdy może powiedzieć, że jest przy tobie, że się przejmuje, że nigdy cię nie opuści. Ale w momencie, gdy będziesz potrzebować czegoś więcej niż puste obietnice, zobaczysz, kto naprawdę zostaje. I uwierz mi, wielu nie zostanie. Znikną. Będą udawać, że nie wiedzą, przez co przechodzisz. Będą unikać twojego spojrzenia, będą ignorować twoje wiadomości, będą udawać, że są zbyt zajęci. A potem, gdy wszystko minie, gdy twoje życie wróci na właściwe tory, te same twarze znowu się pojawią.
Jakby nic się nie stało, jakbyś nie widział tego, co musiałeś zobaczyć. Czy pozwolisz na to ponownie? Bo wybór należy do ciebie. Możesz nadal się oszukiwać, przyjmując z powrotem tych, którzy już ci udowodnili, że nie są warci zachodu. Możesz nadal udawać, że nie dostrzegłeś ich nieobecności, że nie zauważyłeś ciszy, że nie poczułeś chłodu. Albo możesz raz na zawsze przestać pozwalać, by osoby jednorazowego użytku miały szczególne miejsce w twoim życiu. Tak, jednorazowego użytku. Bo jeśli ktoś liczy się z tobą tylko wtedy, gdy jest to wygodne, to ta osoba nigdy nie była niezbędna. I musisz nauczyć się odrzucać tych, którzy pojawiają się tylko wtedy, gdy czegoś potrzebują. Wiesz dlaczego? Ponieważ prawdziwi ludzie, ci, którzy naprawdę się troszczą, nie znikają. Oni nie zostawiają cię mówiącego do siebie, nie ukrywają się, gdy ich potrzebujesz, nie traktują cię jak opcję. Oni są tam nawet gdy nie prosisz, nawet gdy próbujesz nosić wszystko sam i nie chcesz nikomu przeszkadzać. Oni zauważają, oni dbają, a tacy ludzie są tymi, których powinieneś doceniać. Reszta? Pozwól odejść. Przestań inwestować czas, energię i emocje w tych, którzy nigdy nie odpłacają się tym samym. Przestań trzymać blisko tych, którzy udowodnili, że nie zasługują na to, by być. Na końcu relacje, które naprawdę się liczą, są nieliczne, ale to one robią różnicę. Teraz powiedz mi, ilu z tych ludzi, których uparcie nazywasz przyjaciółmi, naprawdę troszczy się o to, by być w twoim życiu? Teraz jest czas, by dostrzec prawdę. Przestań trzymać się tego, co już dawno powinno być zostawione w tyle. Nie potrzebujesz tych, którzy przychodzą i odchodzą wedle własnej wygody. Nie potrzebujesz tych, którzy szukają cię tylko wtedy, gdy czegoś chcą. Nie potrzebujesz tych, którym na tobie nie zależy. Potrzebujesz ludzi, którzy zostaną, którzy wybiorą być przy tobie, nie ze względu na interes, ale dlatego, że chcą ciebie w swoim życiu. Którzy dbają, którzy pytają, jak się masz, bez potrzeby powodu, którzy nie znikają, gdy robi się trudno. A jeśli tych ludzi jest mało? Doskonale. Lepiej jeden prawdziwy przyjaciel niż 10 fałszywych twarzy wokół ciebie. Lepiej jedno szczere wsparcie niż tłum, który pojawia się tylko w dobre dni. Od dziś zwracaj uwagę. Obserwuj, kto znika, gdy nie masz nic do zaoferowania. Zobacz, kto zbliża się tylko wtedy, gdy czegoś potrzebuje. I co najważniejsze, dostrzegaj, kto jest po twojej stronie, nie oczekując niczego w zamian. To oni zasługują na to, by zostać. Reszta? Pozwól odejść. I tak może to boleć. Może się okazać, że niektóre przyjaźnie, które wydawały się prawdziwe, nigdy takie nie były.
Ale ten ból minie, a po nim przychodzi wolność. Spokój ducha, że nie musisz już nosić nikogo, kto cię nie docenia. Dość błagania o uwagę, dość nalegania na tych, którzy się nie przejmują. Dość oczekiwania na wzajemność od tych, którzy już pokazali, że nie wiedzą, co to znaczy. Od teraz wybieraj mądrzej. Wybieraj być z tymi, którzy chcą cię blisko, z tymi, którzy nie muszą być przypominani o twoim istnieniu, z tymi, którym naprawdę na tobie zależy. A jeśli to oznacza zostanie samemu na jakiś czas? Niech tak będzie. Samotność nie oznacza braku ludzi. Samotność to bycie otoczonym pustymi ludźmi, którzy są blisko tylko wtedy, kiedy im to odpowiada. Więc powiedz mi, ile razy rozczarowałeś się kimś, kto wydawał się twoim przyjacielem? Jak zauważyłeś, że przyjaźń była fałszywa? Zostaw swój komentarz i podziel się swoim doświadczeniem. Porozmawiajmy o tym. Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, zostaw lajka i zasubskrybuj, aby nie przegapić więcej takich treści. Tutaj mówimy prawdę, bez względu na wszystko.